Siemanko, z tej strony Kamil, mamy środę 1 marca, około godziny 15. Rozpoczynamy akcję z nawozami na naszych uprawach. Dzisiaj lecimy z pierwszą dawką na rzepak. W pierwszym rzucie leci u nas Saletro Sun w dawce około 300 kg na hektar. Jak zdążymy, to dzisiaj jeszcze rozsiejemy na pszenicę. Tam będzie około tam 200 kg. Zobaczymy, jak wyjdzie. Z tego co widzę po kolejnach, to tragedii nie ma. No ale jakby było siane całkowicie rano, to nawet by te błotko, że tak powiem, do kół się nie lepiło. Byłoby zdecydowanie lepiej. My teraz mamy tam około godziny 16. No ale będzie bez żadnych szkód. Mówię, jest strasznie sucho. Nigdzie, że tak powiem, kolejn nie narobimy. Jest to tylko takie powierzchowne błotko. No i sieje się dobrze pewnie, no.
Jazz lata za rozsiewaczem, nie przeszkadza mu zupełnie lecący nawóz. Lata za dronem, głupkuje, świruje. No ale taki to jest pies, może się kiedyś oduczy. O, tata już czeka, za chwilkę będziemy ładować. Kolejny worek. O, znalazł się nóż. Ostatnio jak rozsiewaliśmy, nie wiem, konkali to chyba było. Jak rozsiewaliśmy, zostawiłem nóż i najprawdopodobniej było to na błotniku od 60.
Teraz cześć Mateusz, czy już dotarłeś do celu?
To taki samo robiony nóż z żyletki od kosy od żyletki od kosy od bizona. No i pojechał, tata się wkurzył, nie wkurzył, że tak powiem. No, bo że tak powiem, że zgubiłem. No ale jak widzicie, w ścieżce musiał gdzieś znaleźć, także nigdzie w koło nie wejdzie. Bo pewnie jakby, jak znając życie, jakby pionowo jakby ten nóż stał, to pewnie
Had to work hard, struggle just to be me.
by rozcięło oponę.
Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed?
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Ogólnie nie pamiętam, czy był już filmik z osprzętu, który kupiliśmy do czołowego, ale chyba nagrywaliśmy, albo Maciej nagrywał sam. Jest to, że tak powiem, w tym sezonie pierwsze użycie tego sprzętu. Jak na razie, no z ramką do palet nic się nie dzieje. O, możecie zobaczyć, biorę, że tak powiem, tonę na raz. No i nic się z tym na razie nie dzieje. Łyżką też mieliśmy okazję już trochę popracować. W sumie łyżką już mieliśmy okazję popracować w kampanii ziemniaczanej do załadunku ziemniaków. No i w sumie wszystko jak na razie w jak najlepszym porządku. Nic się z tymi produktami nie dzieje. Czekajcie, załączę sobie napęd, bo nie mam żadnego balastu. Nie mam żadnego balastu, tak jak, że tak powiem, zwalaliśmy z przyczep. No to zaczepiliśmy właśnie na tył obciążnik od dużego niucha. No i wtedy to się bajka jeździła. Zarąbiście było, nic tak, że tak powiem, nie rzucało. No ale bez obciążnika, jak widać, też sobie radzi. Maciej, że tak powiem, no w sumie ja wjechałem tak, że praktycznie worki są na końcach, zaczepione na końcach wideł. No to wiadomo też oddalenie od środka ciągnika. No ale idzie z tym jechać. Czekamy na tatę, aż przyjedzie. Ładujemy kolejne worki. No i będziemy siać dalej.
Zobaczcie, jaki mamy piękny zachód słońca. Boguś w tle.
No i jeszcze dosłownie na chwilę moja mordeczka w waszych monitorach. Pewnie będzie milion pytań, dlaczego jeździmy starym sprzętem, dlaczego stara 60, stary rozsiewacz. Mianowicie chodzi o to, że Boguś, czyli nasz tata, no ma już swoje lata, tak? Ponad 60 lat. I no pewnie sami wiecie po sobie, że starsi ludzie są przyzwyczajeni do starszych maszyn, do starszej technologii. Nawet mój tatko ma, no nie ma smartfona, tylko ma stary taki telefon klawiszowy. Ten telefon, jedyna jego funkcja to napisanie jakiegoś tam prostszego SMS-a i nic więcej. I tutaj tak samo. Odpali sobie 60. Ten rozsiewacz zna na pamięć jego ustawienia. Wiadomo, że jeżeli chcemy stosować dokładny wysiew w Kvernelandzie, trzeba zrobić próbę. No po prostu jest to rozsiewacz nowoczesny, który można dość precyzyjnie ustawić, tak? Jest na to wszystko po prostu potrzeba troszkę czasu. A jak to u Bogusia bywa, no nigdy tego czasu nie ma. Zobaczcie, zawsze, zawsze, zawsze podejmujemy się wielu prac naraz. No i też nie chcę wam tu znowu smęcić, przypominać, że my z Kamilem pracujemy jeszcze na dodatkowe dwa etaty. I powiem wam szczerze, że wcale mu się nie dziwimy, bo zaczepi i jedzie, tak? A potem dużego ciągnika to trzeba umyć, potem trzeba ten rozsiewacz umyć, to potem schodzi cały kolejny dzień, ustawić to, to się po prostu tak mówi. A Boguś sobie woli wsiąść w tak zwanego starego grata i po prostu robota idzie, tak? Zobaczcie, my tutaj mamy 6 hektarów jeszcze do zwalczenia cały czas. Oprócz tego, że pracujemy tam na wielu innych sferach. No to są jeszcze, widzicie, takie niespodziewane dodatkowe tematy, które no po prostu pochłaniają po prostu czas, tak? Jest nas trzech, można by powiedzieć, że aż trzech, bo naprawdę fajnie, kiedy jest nas trzech, bo robota naprawdę idzie, jesteśmy potem pod koniec dnia zadowoleni, ile nam się udało zrobić.
Ale z drugiej strony są to tylko 3 osoby, a roboty mamy naprawdę bardzo sporo. Cały czas wyszukujemy sobie nowe zajęcia i człowiek jak od rana do wieczora robi, aż czasem nawet nie ma chęci jechać nawet na imprezę, ani cokolwiek innego zrobić, tylko z roboty do roboty i tak się to wszystko kręci. No i tak to wygląda, dlatego właśnie jeździmy starą 60, szybkie podczepienie to dosłownie 5 minut i od razu w pole rura. Powiem wam szczerze, jakbyśmy teraz mieli dużego podczepiać Kvernelanda, to wszystko wyciągać, ustawiać, to już byśmy dzisiaj nie rozsiali tego nawozu. I nastąpił szybki załadunek, moi drodzy. Bateria w GoPro została wyczerpana, karta pamięci również została zapełniona, także my będziemy kończyć. Teraz właśnie to dogrywam telefonem z Kamilem, z Bogusiem i z młodszą siostrą się żegnamy. Życzymy wam wszystkiego dobrego. Dajcie znać, czy rozsiewacie u siebie nawozy, jak to u was tam wygląda, na jakich etapach jesteście. A my w chwili obecnej się z wami żegnamy, kończymy to i do wieczora rozsypiemy jeszcze coś na zboża i to będzie wszystko. Także to wszystko w dzisiejszym filmie. Do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się. Na razie, cześć. Pozdrawiam.